Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Pierwszy toty trafiony, jaki? Zaraz się przekonacie i nie jest to Alisson. Yy, także będzie, będzie ciekawie, moi drodzy. Tradycyjnie, jak teraz oglądacie odcinek, to trwa jak zawsze live. No i mamy nowy składzik z pewną niebieską kartą. Jeżeli jesteście zainteresowani, wbijajcie pierwszy link w opisie i też pewnie w przypiętym komentarzu. Zapraszam serdecznie, no a teraz lecimy z odcinkiem. Cała drużyna w paczkach już jest dostępna, no i zobaczymy, czy coś ciekawego uda nam się trafić. Mam nadzieję, że będzie, że będzie boom, ale czy to nastąpi? Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Pierwsza paczka na początek. Już widzimy, że są co najmniej ekrany, ale bez żadnych walkoutów. Jest to Grecja, czyli to musi być... Co? Aha, inform, okej. Tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. No dobra, no to lecimy z drugą paczką za pięćdziesiąt tysięcy. No myślę, że tak do jakiegoś walkoutu można by było pootwierać, ale żeby ten walkout był, bo w tych paczkach za pięćdziesiąt k to jest jakiś dramat. Jak na razie. Brazylia? Barcelona to będzie Neto. No oprócz tego Neto jeszcze Miranda i Haller, Menie, ale to też nie jest nic spektakularnego, więc lecimy dalej. Dobra, to jeszcze, to jeszcze jedną paczuchę otworzymy, albo, albo właśnie do tego walkoutu, nie wiem. Trzecia paczucha za pięćdziesiąt tysięcy. Halo, halo, jest cała drużyna. Jest cała drużyna. Ale niech będzie też walkout. Jeju, jeju. Kolejny raz inform. Hiszpan. L P, Watford. I to będzie Deulofeu. Okej. Ciekawa karta, ale pewnie ze względu na to, że jest w tot podczas toty, no to ta karta będzie warta Quicksell. Yy, oprócz tego Felipe Mares Sanchez. Okej, okej. No i przechodzimy do paczek za sto dwadzieścia pięć tysięcy. No mam nadzieję, że to jest ten moment. To jest ten moment, kiedy Rayo Esports będzie wzmocniony przez toty, przez toty Mbappé. A czy tak się stanie? Zobaczmy. Pierwsza paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy leci. No i co będzie w środku? Co będzie w środku? Szukamy niebieskiego koloru. Szukamy niebieskiego koloru. Jest co najmniej ekran, ale bez walkoutu. Portugalia i ekran. Paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Carvalho. No niestety, nieciekawie. O Jezu, a tutaj na tym Xboxie no zależy nam na każdym konsie. No bo zbieramy na toty Mbappé, a potem może nawet na y, tego Van Dijk'a, ale to zobaczymy, co czas pokaże. Dobra, kolejna paczka. Druga paka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. W pierwszej paczce bez ekranów. Czy teraz będzie nieco lepiej? Uwaga, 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 bo coś się dzieje, coś się dzieje. Jest walkout? To chyba ikona! Czy nie? Anglia? Czy nie? Napastnik? Nie, to nie jest ikona. Ikona! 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 Michael Owen! Wow! Na naszym głównym koncie trafiamy ikonę Michaela Owena! A więc warto było! No w końcu coś! W końcu coś!
Let's go! Let's go! O to chodzi! Michael Owen trafiony. No na koncie, gdzie teraz będziemy zbierać? Na Toty Mbappé, na Toty Van Dijk'a. Taki Michael Owen to jak gwiazda z nieba spadająca. No coś pięknego. Coś pięknego, proszę Państwa. No tego potrzebowaliśmy, tego potrzebowaliśmy. Od razu widziałem, że inna flara, inne kolory i faktycznie, i faktycznie. Wow! Zobaczmy, co oprócz Michaela Owena w paczce. Uwaga, uwaga, oprócz Owena już nic specjalnego, ale okej, na głównym koncie ikona trafiona. Nice, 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 nice. Ile Michael, ile Michael Owen jest warty? trzysta tysięcy, no to bardzo nas to przybliży potem do tego Van Dijk'a i to Mbappé, więc piękna historia, o to chodzi, o to chodzi, nice. Dobra, leci kolejna paczka, słuchajcie, leci kolejna paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy, paczka numer trzy, paczka numer trzy za sto dwadzieścia pięć ka. No i sprawdźmy, sprawdźmy, co tym razem e, nam się trafi. Może druga ikona. Jest walkout, <laughs> ale to nie ikona. Natomiast okej, to będzie Suarez? Nie, jeszcze gorzej. Godin. Godin z Interu Mediolan, no ale ważne, ważne, że walkout, że coś się dzieje. Okej, zobaczmy, czy coś oprócz tego Godina jeszcze w tej paczce za sto dwadzieścia pięć ka trafiliśmy. Bo oprócz Godina mamy jeszcze Informa i Rodriego. Okej, to się przyda jak najbardziej, witamy serdecznie. Dobra, jednak teraz ostatnia paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, za sto dwadzieścia pięć tysięcy. No i zobaczmy. Błagam, niech będzie jakiś boom, niech będzie jakiś boom. Walkoutowe, walkoutowe, błagam, walkout. Jest walkout, okej. No i tak można kończyć, żeby to był... O Jezu, chciałem powiedzieć Ramos, a to będzie Thiago. Walkout Thiago osiemdziesiąt siedem z Bayernu Monachium. No to powiem tak, bywało, bywało lepiej, bywało lepiej. Eee, Okej, nic tutaj specjalnego nie ma, nic specjalnego tutaj nie ma. Dobra, piłkarze Premier League. Może tutaj, może tutaj. Kiedy ja to te trafię? No to patrz, teraz. Jest walkout. Francja. Bramkarz Loris. Okej, Hugo Lloris osiemdziesiąt osiem. Czy coś oprócz tego Lorisa może tutaj jeszcze być ciekawego? To jest zagadka, to jest pytanie. A jest Ferman. No dobra, dobra. Xbox One, czy czekać na tego nowego? Ale ten nowy będzie bardzo dużo kosztował, więc nie wiem, czy jest sens. Według mnie najrozsądniej to kupować już teraz ten używkę Xboxa, a my zobaczmy kolejną paczkę, bo jest kolejny walkout. Ależ taktykę tutaj mam. Argentyna? Aguero! Uuu, okej. Oprócz Lorisa teraz Aguero. To jest nice, to jest nice. No dobrze. <clears throat> Tak, zapomniałem w ogóle o tym Aguero. No faktycznie, faktycznie. Oprócz Kuna Aguero jest Bednarek, okej. To kolejna paczka za pięćdziesiąt tysięcy.
I kolejny ekran, może walkout. Jest walkout, błagam, coś dobrego. Hiszpania, Ramos, S P O, Silva, Isco, okej. Ajajajaj, bywało lepiej, ale okej. Może być Isco, może być Isco osiemdziesiąt sześć. Czy coś oprócz tego Isco jeszcze może tutaj być w tej paczce? Nie, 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 nie tym razem. Dobra, i dwie paczki za sto tysięcy. Żarty się skończyły. Żarty się skończyły. I znowu mamy ekrany. I znowu mamy walkout. Co tym razem? Francja walkout, bramkarz Lloris. No dobra, no dobra, witam Hugo Lloris, osiemdziesiąt osiem overall. Czy coś oprócz tego Llorisa jeszcze możemy dostać w paczce? Oto jest pytanie, oto jest zagadka. Jest Banega, a w duplikacie nic specjalnego. Kolejna paczka za czterdzieści pięć tysięcy, zobaczmy. I zobaczmy. O ma... Nie, tak? Nie. O Jezus Maria. Ostatnia paczka i takie coś. Ja pierdzielę. O! Dopiero jak te boki ściany zobaczyłem, to wiedziałem, że to nie jest to. Dele Alli na koniec Dario. O Jezus Maria, tak blisko, a tak daleko, nie? Kurde. Dobra, kolejna paczka za trzydzieści pięć tysięcy. O Boże. Zobaczmy, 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 bo coś mamy. Jest Inform Walkout. Waran, Francja, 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 Brazylia. Czy Brazylia jest jakaś mocna? Jesus, okej. Gabriel Jesus, okej, okej, okej. To już jest coś warte. Jest siedemdziesiąt, yy, osiemdziesiąt tysięcy. Ten Gabriel Jesus jest warty walkoucik. Czy coś oprócz Gabriela jeszcze dostaniemy w tej paczce? Nie dostaniemy. Kolejna paka za sto ka. I co tym razem? Jest, jest! Nie! Czekajcie, jaki to jest kolor? Nie. Jezus Maria. Holandia? C B? Ha! Van Dijk! Takiego. <laughs> Kurwa. Po bokach ekranu wiedziałem, że to nie toty. Ja pierdzielę. O! Niebieski walkout S O. No to pięknie. Kolejna La Liga. Może u ciebie trafimy, kurde. Hmm. Zobaczmy, co tu się dzieje. Jest walkout. Okej, co to było? Francja. Lloris? Nie, S O? Laporte? Nie. Nie wiedziałem, co to było. Ha, Lenglet? Nie. Umtiti. <laughs> Wszystko źle. <laughs> Okej, <laughs> Umtiti osiemdziesiąt sześć. Do poniedziałku jest drużyna do dziewiętnastej, do poniedziałku. Okej. Dobra, kolejna paczka. <laughs> Za czterdzieści pięć tysięcy. O, i coś się dzieje. Halo. Jest, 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 toty, pierwszy toty. Pierwszy toty, Szkocja. Robertson, Andy Robertson. Pierwszy Team of the Year. Trafiony. Trafiony.
P L K D, brawo kochanie. <laughs> Damian, witam Damiana, witam serdecznie. Okej, okej, jest Robertson, jest pierwszy toty. Proszę Państwa, to jest piękna historia. O tak. Zobaczmy, co oprócz Andrew Robertsona toty w tej paczce mamy. Jeszcze walkout Edersona, ale ile kosztuje ten Robertson? osiemset tysięcy, no ale to jest najlepszy L O w grze, więc jak najbardziej piękna, piękna historia. Kolejna paczucha za pięćdziesiąt ka. Come on, come on. Dawać mi tu. Dawać mi tu. Jest walkout, kolejny walkout z Hiszpanii. Ramos, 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 Sergio Ramos. A więc jak tu jest boom, to od razu niesamowite boom. Sergio Ramos, osiemdziesiąt dziewięć overall. Okej, okej. Coś pięknego. L S Igor. Oprócz tego Ramosa tutaj już nic nie mamy, ale Ramosa witamy. Okej. Okay. Dobra, trzy paki za pięćdziesiąt tysięcy. Pan. I... Jezus Maria, Liga Mistrzów, Matko Boska. Oni to specjalnie zrobili, to był plan. Nie, Boże, K D B. Gdzie? Kurwa. Gündogan. A, szkoda gadać. Ach, żebyś Dalglisza, a jak, Krzysiu? Dobra, kolejna paka za pięćdziesiąt tysięcy. Ostatnia paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Zakończmy to czymś ciekawym, walkoutem z Brazylii L S. Neymar, Bar- P S G, Boże, Barcelona. Coutinho, jeszcze troll parówy, nie. Ech. Ech. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów, bo jeszcze sporo paczek będziemy otwierać. No a teraz trwa live, na który was bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się. Na razie.